To co? W dzisiejszym odcinku idziemy na zakupy. Chodźmy. Znacie to uczucie zagubienia, niepewności wśród półek i tego mnóstwa towaru? Spokojnie, poradzimy jakoś. Idziemy do sklepu, pełne półki, mnóstwo produktów, które, które krzyczą: kup mnie, zjedz mnie, jestem wspaniały, jestem droby, dobry. No, producenci cwanie robią, że, że często te produkty są tak opakowane, że wręcz, no jakby, nawet jak nie chcemy go kupić, to go kupimy. No, sztab ludzi nad tym pracuje. Ale my też mamy broń, żeby walczyć z tymi pokusami. I taką podstawową bronią to jest umiejętność czytania, czytania etykiet. Producenci muszą, są obligowani do tego, żeby zamieszczać informacje o danym produkcie, a my no, musimy w jakiś sposób potrafić to odczytać. Więc nie patrzmy na ładne opakowanie, na zdjęcie na tym opakowaniu, ale obróćmy i to, no, no właśnie, często małymi literkami z tyłu, co jest napisane. To jest dla nas bardzo ważne, ważne informacje i tego powinniśmy się trzymać, przynajmniej na początku. Z czasem nauczymy się, że wiemy już, że, że te produkty są akurat dla nas. No to idziemy na zakupy. Jesteśmy w sklepie, między regałami. No i mnóstwo, mnóstwo produktów, opakowań kolorowych, pięknych. Powinniśmy zacząć przede wszystkim od jakby przeanalizowania nazwy danego produktu, przy którym żeśmy się zatrzymali. Często, często ta nazwa jest, jest dość myląca. Ja pamiętam, kiedyś był taki produkt, który w nazwie miał z kawałkami owoców. No i właściwie to te owoce w środku to była taka śladowa ilość, takie, takie, takie tam no, kawałeczki gdzieś, że no naprawdę trzeba było dużo dobrej woli, żeby to nazwać kawałeczkiem danego <laughs> owocu. Więc bardzo ostrożnie podchodźcie, podchodźcie do, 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 do nazw. Tak samo jak są produkty, które są w nazwie, mają light. No często, często ta nazwa też jest bardzo myląca, bo jak właśnie obrócimy i chociażby sprawdzimy tabelę, co ma w sobie, to się okazuje, że dodatek jak cukier to jest jego, jego bardzo, bardzo dużo. Więc przede wszystkim patrzmy na nazwę I już niech nam się włączy kontrolka, aha, ta nazwa coś nam sugeruje, ale to niekoniecznie jest to, co nam jest potrzebne. Więc nie łapmy opakowanie, bo tam pisze, że to jest zdrowe, bo to jest na dietę, bo to nam pomoże. Nie. Obracamy opakowanie na drugą stronę i czytamy, co tam jest zamieszczone przez producenta. Na pewno spotkaliście się z takim określeniem, na pewno słyszeliście to od ludzi, którzy, którzy w jakiś sposób chcą się zdrowo odżywiać, zdrowo żyć, którzy stwierdzą, że im krótsza jest ta z tyłu ten opis, tym lepszy produkt. Tak, to, to jest dużo, dużo prawdy w tym, że im mniej tego wszystkiego jest tam napisane, tym bardziej to będzie zdrowe. Nie wiem, załóżmy, no lody. Lody mają właściwie niewiele składników, a czasami jest tego w opisie tyle, że, że właściwie nie wiemy, co tam jest w tych lodach. Także, także tu się zgadzam. Patrzcie na to, jak duża, duży jest ten opis w danym produkcie tych składników, które składają się na, na dany produkt. Wybierając się na zakupy, i to większość ludzi tak robi, nie już nieistotne, czy chcą się zdrowo odżywiać, czy nie, no chcą jak najmniej czasu tracić na, na zakupy i, no i kupują produkty w większej ilości, żeby, żeby mieć to w domu, a nie, że codziennie trzeba jechać po, po coś do sklepu. Dlatego przy zakupie produktów musimy zwrócić uwagę na datę przydatności do spożycia oraz na czasokres, w którym jest to do spożycia. To są dwa różne pojęcia. Pierwsze z określeń to należy spożyć do. I, i tam jest konkretna data. Tutaj bym się trzymał tego, bo tu producent już nam daje, że po tej dacie w danym produkcie mogą przejść takie przemiany, że ten produkt już nie nadaje się do spożycia. Często właśnie jest to proces już gnicia, psucia się tego, tego produktu. No, tego to, to, to już nie można w żaden sposób jeść, trzeba to po prostu wyrzucić. Drugim takim terminem, który spotykamy na opakowaniu, to jest najlepiej spożyć przed. Jest to określenie, w którym producent mówi nam, żeby mieć wszystkie te dobrodziejstwa danego produktu, no to musimy go spożyć do tej daty. Co będzie, jeżeli ta data już jest przekroczona? Czy to znaczy, że, że już trzeba ten produkt wyrzucić? Niekoniecznie. Może to być po prostu, że produkt nie ma wszystkich swoich tych właściwości, które, które producent chciałby nam przekazać w tym danym produkcie. Więc może być jakaś tam różnica w smaku, konsystencji. Wszystko zależy, jak to było przechowywane, jak też było pakowane przez producenta. Taki towar często jest właśnie odpowiednio już przez, przez producenta przygotowane do no, dłuższego przechowywania. Ważne też jest takie zagadnienie jak masa netto danego produktu. Często jest to w parówkach. Jak się poczyta, to no, mięsa, mięsa właściwie to tam jest niewiele, tam są śladowe ilości dołożone, a no, jemy te parówki jako swego rodzaju mięsne. Także zwracajcie uwagę, ile danego produktu jest netto w danym produkcie. Następnie warunki przechowywania. Warunki przechowywania są jakby liczone od takich standardowych, czyli od temperatury pokojowej. Jeżeli, jeżeli możemy trzymać to w lodówce, wiadomo, termin, termin nam się wydłuża przytrzymania. Jeżeli wiemy, że ten produkt będzie spożyty dzisiaj, jutro, w ciągu tych najbliższych dni, nie jest to takie istotne, ale jeżeli kupimy coś, co właściwie nie wiemy, kiedy będziemy jedli, no to, to, to trzeba na to zwrócić uwagę. Także też na to zwracajcie uwagę, jak przechowywać ten produkt, żeby się nie okazało, że hmm, no nie mamy miejsca i nie wiemy właściwie, co, co z nim zrobić, więc upychamy go gdzieś, gdzie nie powinno to się znajdować. Następnie na co musimy zwracać uwagę, to jest skład produktu. To, co jest w nazwie zamieszczone, że na, nie wiem, czekolada, no to kakao powinno być na pierwszym miejscu w tej liście składu. A jeżeli ono jest gdzieś przy końcu, no to jaka to jest czekolada? Bardziej wyrób czekoladą podobny. Więc y, kolejność wymienionych produktów, które wchodzą w skład, mówi nam od razu, co jest najważniejszym składnikiem.
w danym produkcie. Więc to jest do nauczenia się, że na to trzeba zwracać uwagę. No, co jest ważne teraz, to to alergeny. Jest dość spora grupa ludzi, która ma no, uczulenia na pewne składniki, takie najbardziej chyba znanym to, to są orzechy. Więc jeżeli ktoś z Was ma jakieś właśnie takie niefajne przypadłości, no to czytajcie. Producent musi zamieścić w tym składzie takie, takie rzeczy. Więc nie obawiajcie się, że tego produktu nie kupię, bo właściwie nie wiem, co tam jest. Producent musi zamieszczać informacje na temat właśnie tego. Najczęściej obok tego opisu składu, tych wszystkiego, co, co, co tam jest małym druczkiem napisane, jest tabelka. I ta tabelka jest to wartości odżywcze danego produktu. Ja już w wcześniejszym filmiku mm, opisywałem, jak to, jak to wygląda. Teraz tylko wspomnę, że no musimy zwracać uwagę na kalorie. Będąc na deficycie, mamy pewną pulę kalorii, których nie możemy przekroczyć, no więc musimy się zmieścić w tej puli. I przykładowo chleb jest wiele rodzajów, więc weźmy sobie jeden, drugi, trzy, nie dwa, bo tylko dwa nam się zmieszczą w ręce, zacznijmy od dwóch. Zwróćmy uwagę, ile kalorii ma jeden i drugi, odłóżmy ten z większą ilością. Przejdźmy dalej, zobaczmy inny chleb, który w miarę by nam odpowiadał i znów porównajmy. Znajdźmy sobie takie dwa, trzy rodzaje chleba z niskim, niskimi kaloriami. Kupmy najpierw jeden, posmakujmy. Jeżeli nam smakuje, ok. Jeżeli nie, no to no niestety będziemy musieli przetestować jeszcze inne bochenki, takie, które nam będą odpowiadały. Podobnie jest z innymi produktami. Zwracajmy uwagę, który ma mniej kalorii, ale jednocześnie jak już się zdecydujemy, czy nam pasuje smak. Jeżeli nie, nie zmuszajmy się, bo po jakimś czasie będzie nam się niedobrze robiło, tylko na sam widok tego produktu. Więc nie dość, że ma być to niskokaloryczne, to jeszcze ma nam smakować. I właściwie to ostatnia taka informacja, którą chciałbym Wam przekazać, to są tak zwane dodatki E. No, często jest to właśnie ten diabeł, to najgorsze, to co powoduje, że ten produkt to jest czysta chemia. No właściwie nie do końca, bo nie wszystkie te składniki E, te dodatki E są szkodliwe. No wiadomo, im, im mniej ich będzie, tym lepiej, ale, ale no nie mamy co demonizować i odkładać produktu tylko dlatego, że on ma tam jeden czy dwa składniki E. Ja Wam zamieszczę na grafice Przykładowe, przykładowe tylko y, składniki E i właśnie czy one są szkodliwe, czy właściwie nie. Jeżeli kogoś to będzie interesowało, to dam też link w opisie, gdzie można przeczytać sobie dużo, dużo więcej na temat właśnie tych E. Więc nie ma co się aż tak strasznie bać tych dodatków E. I to tyle w tym wykładzie, w pierwszej części o zakupach. Nie wiem, myślę, że, że w jakiś sposób pomogłem Wam w tym, jak będziecie wybierać produkty. W następnej części opiszę produkty, które ja wprowadziłem do swojej diety, gdy byłem na redukcji, a właściwie to już te produkty zostały w mojej diecie. Produkty, które mimo wszystko były takie, które sprawiały mi przyjemność z jedzenia, sprawiało mi frajdę, a nie, że była to katorga i męczarnia i odliczanie na kalendarzyku, ile mi jeszcze zostało tej diety. Produkty ogólnodostępne, produkty znane. Także zapraszam już teraz. Jak się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie, komentujcie. Do następnego.